Zbieraj zioła ze mną. Dziś poznasz malwę czarną, jedną z najpiękniejszych i najbardziej kobiecych roślin w naszym ziołowym świecie. W zeszłym roku nie pojawiła się wcale, ale w tym czarne kielichy kwiatów dosłownie opanowały ogród. I właśnie teraz jest idealny czas, by je zbierać. Jak wygląda malwa czarna? To wysoka, dumna roślina z dużymi, okrągłymi liśćmi i oszałamiającymi kwiatami. Kolor głęboka purpura, granat, czerń. Cudo! Co zbieramy? Tylko kwiaty, te najciemniejsze, prawie czarne lub fioletowo-granatowe. Składniki aktywne w malwie czarnej to śluzy, które działają osłaniająco, antocyjany to silne przeciwutleniacze, garbniki i olejki eteryczne. Więc jeśli masz kaszel, chrypkę, gardło jak tarka, albo masz dziecko z suchym pokasływaniem, a może refluks i ciągłe pieczenie w przełyku? To właśnie malwa czarna działa jak opatrunek od środka, osłania gardło i błony śluzowe, łagodzi stany zapalne, koi suchy, męczący kaszel i wzmacnia przy przeziębieniach i infekcjach. Co można z niej zrobić? Napar, ale uwaga, malwa czarna zawiera śluz roślinny i to on działa ochronnie na gardło i przełyk. Ale śluz rozpada się w wysokiej temperaturze, jeśli zalejesz kwiaty wrzątkiem, wiele właściwości po prostu zniknie, dlatego zawsze zalewaj wodą do czterdziestu stopni. I odstaw na minimum trzydzieści minut pod przykryciem. Jak zrobić napar? Tutaj masz przepis. No to co, pozbierasz dziś ze mną malwę czarną? Daj mi znać!